Kto pracuje w transporcie, ten w cyrku się nie śmieje. Historia z poniedziałku. Przyjeżdżam o ósmej, nawet przed ósmą na budowę. Osiem palet. Idę, pokazuję dokumenty. Dzień dobry, czy to tu, ten adres? Tak, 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 to tu. Gdzie postawić? Proszę postawić tam. No więc rozładowałem. Pół godzinki, jadę dalej. trzydzieści parę kilometrów do drugiego miejsca, dojechałem, rozładowałem. Już mam ruszać na kolejny załadunek. Dzwoni dispo. Nie tu rozładowałeś towar. Rozładowałem tam, gdzie było napisane te, ten adres. Podaję mu adres. A nie, no dobrze, tutaj jest ok. Poczekaj, poczekaj, zobaczę. A nie, no to to pierwsze miejsce rozładowałeś źle. Mówię, poszedłem, zapytałem, adres się zgadzał. Powiedzieli, że, że to tutaj, to, że to do nich towar. Poczekaj, zadzwonię do klienta. Poczekałem pięć minut, odzwania. Jedź tam, bo, bo to nie jest tu, to jest dwieście metrów obok. Pojechałem, co się okazuje. Dlaczego powiedzieli, że tam, nie wiadomo, bo to jest inny numer. Obok jest właściwy, dosłownie tam sto pięćdziesiąt dwieście metrów obok. Dlaczego podpisali mi dokumenty, jeżeli to nie tam, też nie wiem. No więc z powrotem te trzydzieści parę kilometrów, godzina w plecy, później jeszcze trzeba było te osiem palet przejechać, prze-, przewieźć na drugą, na drugie miejsce, więc kolejna godzina w plecy. No i tak sześćdziesiąt kilometrów i dwie godziny w plecy.